Hej!
U mnie też.
Cześć wszystkim, zapraszam was na kolejny odcinek z D B D, jest ze mną Paweł.
Mhm. I nie miało być nic nagrywane.
Czy ja nic nie robię?
Znowu rycerz.
No, to mogliśmy pocz- Ej, to mogliśmy poczekać.
Może znowu
Mogliśmy poczekać. Bo jakbyśmy poczekali chwilę. Mam nadzieję, że to nie będzie ten sam. No nie wierzę Mikaela naprawdę. Ona będzie wisieć w piwni. Albo obok. Nie no, w piwni, dobrze zgadłam.
mm, piwnica,
No ona ma tylko perkę, że go widać. Rzuca chyba tego. I co?
generator. Więc do nas przyjdzie zaraz.
Idzie.
Chyba cię widzi. Tamten pobiegł do haka, więc jak coś uciekaj w drugą stronę.
Ej, mam wrażenie, że to jest ten sam, nie? Ej, nie wiem czemu, ale tamten trochę przykampił też. On ma na te okno.
Chodź tu. Wróć tutaj do szopy, gdzie paletę rzuciłaś.
No, wracam już. Tu jestem. Nie no, z takimi to się grać nie da, nie? Kampią teraz. Robię geny.
Dobra, pójdę ją zdjąć. Ale blisko siebie, kurde.
No tak, no hak, poka nie hakiem, no. Nie wiem, iść po niego?
No.
Ty, ale on tam stoi.
Stoi tu przecież.
Widzi mnie. Nie, on mnie goni.
Dobra, no ja jej nie zdążę chyba. Bo dobra, no chłopie, musisz poczekać, sorry. Kejla, trzymaj się. Chodź. No i wrócił, nie?
No, za mną puścił strażnika.
Aha, i mnie zostawił X D.
Tamtego trzeba zdjąć.
Dobra, idę. On trochę kampi. On niby, wiesz, idzie, ale jednak wraca z powrotem. On idzie do osób, nie? No teraz może skręcić, że pójdzie do was. Ale gdzie poszedł moje prawo. No i centralnie... No. Uważaj, bo biegniesz w niego.
O kurwa.
No tak, on tak robi. On...
Nie, ja się chowałem. Fuck. Aj.
Myślę, że on go nie słyszy, jak jęczy. Dobra, a to ta sobie genę kręci. Okej.
Dzisiaj raz mi się udało, więc już chyba dzisiaj nie zejdę sam z haka.
No, jakbyśmy dali na szczęście, to wiesz, no. No i tak grają wasze osoby, nie? Zamiast iść pościągać, to sobie robi gena. Mhm.
Widzicie ludzie, tak się gra. Kręcicie gena, nieważne co się dzieje.
No. Tylko, że wisiałam pierwszy raz na haku.
Aczkolwiek może być to dobra strategia. Zostajesz sam i liczysz na włas.
No, minus jeden oczywiście. Nie, to nie jest ten sam, co był. No okej. Słyszymy się za chwilę.